Podoba Wam się moja koszulka? Piszę na niej Let's play. Shall we? Halloween zbliża się do nas ogromnymi krokami, a jeśli to oglądacie, to może nawet już jest. Nie wiem, kiedy zdążę to zmontować. Czas na ostatni na moim kanale film halloweenowy. Pierwotny plan był taki, że po prostu zrobię zwykłą charakteryzację albo makijaż taki typowo halloweenowo straszny, ale jak wszyscy dobrze wiemy, plany nigdy nie wychodzą. W sensie, jak ja coś planuję, to to nigdy nie wyjdzie. Podchodziłam do tego makijażu dwa razy i za każdym razem przerywałam na samym początku, jak już zaczęłam się malować. Chociaż nie, jeden makijaż skończyłam. Ale był tak obrzydliwy, że nie chcę go pokazywać nigdzie, nikomu i nigdy. Więc bardzo mocno się zdemotywowałam tym, że nie wyszły mi te makijaże i stwierdziłam, że straciłam to coś, co w sobie miałam. Czy to motywacja? Może. I dziś stwierdziłam, że zrobię coś, czego chyba nigdy nie robiłam. A wydaje mi się, że to się dobrze ogląda i sama lubię takie rzeczy oglądać. Nie sądziłam, że kiedyś dojdę do tego momentu, ale dzień dobry. Robię challenge na YouTubie. Więc na czym będzie polegał challenge? Ok, więc mam przed sobą 6 kupek z karteczkami, na których napisane są różne rzeczy. I każda ta kupka odpowiada za jeden element, jedną część makijażu, jedną część twarzy albo charakteryzacji. I są to brwi, oczy, usta, policzki, włosy i dodatki. Brwi, oczy, policzki, usta i włosy mają po 5 karteczek, a dodatki mają ich aż 10. Na każdej z tych karteczek napisałam rodzaj makijażu, jaki mogę wykonać. Więc na przykład w przypadku brwi są to brwi grube, cienkie, albo na przykład brak brwi. Na przykład jeżeli chodzi o włosy, to jest to taka peruka, siamta peruka, moje włosy, jest też łysa głowa. I tak, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Będę losować po jednej rzeczy z każdej z tej grupek, oprócz dodatków, ponieważ dodatków mam aż 10 i wybiorę aż 2. Kiedy już wybiorę wszystkie rzeczy, spróbuję zrobić z tego jakiś makijaż, który będzie wyglądał dobrze. Czy to będzie trudne? Tak. To będzie jeden wielki miszmasz, ale jak wiemy, ja bardzo lubię przesadzać i bardzo lubię mieszać.
Bardzo.
Więc z racji tego, że to jest edycja halloweenowa, to będziemy losować z czapki wiedźmy, którą możecie znać z poprzedniego filmiku. A jeżeli nie znacie, to koniecznie obejrzyjcie. Obejrzyjcie też resztę moich filmików, bo wiadomo, są super. Zacznę sobie może od brwi. To są karteczki do brwi, wrzucam je tutaj.
To jest bardzo zła czapka na losowanie, ale wiadomo. I wybierzmy jedną. O matko święta, już się boję. Jestem przerażona, jeżeli mam być szczera. Okej, więc wybierzmy może tą. Okej, zaczyna się od karteczki, na której napisane jest grube i wkurzone. Okej. Kolejnym elementem będą oczy. Ciekawe, co wybierzemy do naszych grubych i wkurzonych brwi. Okej, więc fajnie jakbyśmy jakiś złapali tutaj. Okej. Ciężko się losuje te karteczki w takich paznokciach. Zombie. Grube i wkurzone brwi i oczy zombie. Okej. Więc dalej polecimy w policzki. Ah, bitch. Koszmarnie się losuje z tego czegoś. Nie wiem, czemu to wymyśliłam, ale okej. Boję się. O Boże! Wężowe łuski. Tak, wiem. Teraz usta. Błagam, żeby nie było szkieletu, błagam. Wszystko tylko nie szkielet, bo... Chociaż do oczu zombie by pasowało, okej. Okej, wybierzmy to. Szkielet! Wy nie Okej. Powiecie, że oszukuję. Ale to jest los. Dobrze, ja mam to na kamerze. Nie ma przypadków w świecie, to jest dowód. To teraz włosy. Okej, to może być tricky, to może wszystko zepsuć. Okej, dobra. Wylosujmy coś dobrego, proszę. I żeby to nie była łysa głowa, błagam. Krótka brązowa, okej. Krótka brązowa peruka. To nie jest najgorzej. Mam wciul dużo krótkich brązowych peruk, więc okej, to jest super. Ostatnią rzeczą są dodatki. Jest ich aż 10, więc wylosuję 2. I to może być przesądzenie, bo tutaj nam się tworzy taka fajna, na razie nam się tworzy taki zombie wąż klimat, więc błagam, nie zepsujmy tego jakimś gównem. Okej. Bitch! Elfie uszy. Elfie uszy.
I jeszcze jedna rzecz. Jezu, teraz się boję bardzo, bo teraz, no dobra, to jeszcze może wyglądać, ale teraz to się może wszystko zniszczyć, okej. Zadrapanie wilkołaka. A mogło być tak pięknie. Podsumujmy, co mamy. Grube i wkurzone brwi. Zombie oczy. Wężowe łuski na policzkach. Szkieletowe usta. Krótka brązowa peruka. Elfie uszy i zadrapanie wilkołaka. To będzie ciekawe. Okej, trochę się ekscytuję, dlatego że bardzo mi się podoba połączenie zombie, wężowych łusek i szkieleta. To może super wyglądać jako taki wąż zombie, wiecie, o co chodzi. To jest fajne. Elfie uszy troszeczkę to psują, troszeczkę. Natomiast to zadrapanie wilkołaka jest chyba największym problemem na razie. Bo nie wiem, jak to wpasować w zombie, w szkielet i w węża. Więc dajcie mi chwilę, żebym zebrała myśli i powiem wam, co będziemy robić. Więc powiem wam, że nawet to nie jest taka złe połączenie, jakie myślałam, że będzie na początku. Bo jeżeli już robię jakiś makijaż, to bardzo lubię, żeby on miał jakąś historię, jakiś sens, cokolwiek, żeby nie był mieszaniną tylko przypadkowych rzeczy, a to jest mieszanina przypadkowych rzeczy, ale jak się okazuje, mogę do niej dopisać historię, z którą mogę działać. Jaki mam plan co do tego makijażu? Generalnie postać, którą teraz będę robić, to będzie taki właśnie zombie wąż. To brzmi szalenie, ale taki zombie wąż, taki na wpół martwy, ale jeszcze żywy, tak jak ja, który walczył z wilkołakiem. Walczył z tym wilkołakiem i ten go zadrapał, ale wąż wygrał, bo jest zombie i nie można go zabić.
Mastermind.
Dawno tego nie robiłam w ogóle, więc jeżeli ktoś pamięta jeszcze jakieś makijaże moje bardzo, bardzo, bardzo stare, to wiecie, że bardzo często używam tej techniki. Wraca nasz kochany przyjaciel, Magik, please hire, please sponsor me. Tak, zacznę sobie od zrobienia tych takich sztucznych ran. Jeżeli chodzi o to, czy ja mam jakiś plan na to, to trochę mam, ale trochę też nie za bardzo, więc improwizuję teraz troszkę. Okej, i to zadrapanie tego wilkołaka, to myślę, że ono będzie gdzieś tutaj.
Teraz nadmiar tej chusteczki poobcinam. Resztę tych chusteczek, które są tutaj, przykleję klejem, żeby nie odstawały tak paskudnie. Ja tak sobie pomyślałam, że no nie ma szans, żeby wilkołak poszarpał tylko z tej strony, więc zrobię jeszcze ranę, myślę, że tutaj i taką cienką tutaj. Więc to będzie teraz trochę schło, bo chcę, żeby to było takie dobrze wyschnięte. To może za ten czas naszkicujemy sobie całą resztę. Zaczniemy sobie od podkładu. Zapudrujmy sobie to. Potrzeba nam to rozciąć teraz, zrobić tą faktyczną ranę. Jeżeli mam być szczera, to te brwi tak tutaj najmniej pasują chyba z tego wszystkiego. Skoro już wzięłam sobie ten taki ciemny, czarny kolor, to też zrobię wnętrze tych ran. I teraz zajmiemy się tymi łuskami w końcu. No i co? Myślę, że zielone, co? Zielone to są łuski. Węże są zielone, przecież nie ma innych kolorów węży. Bitch, oglądam dwóch typów podcast, wiem wszystko o wężach.
Pomyślałam, że teraz zrobię sobie cienie tu pod spodem, żeby to wyglądało, jakby one nachodziły na skórę. Okej, wygląda to całkiem dobrze, z daleka tym bardziej. I teraz stwierdziłam sobie, że ta góra tutaj, ładnie sobie to poodcinam korektorem, żeby to wyglądało tak, jakby ta skóra nachodziła na łuski i potem łuski nachodziły na skórę. To będzie tak fajnie wyglądać, tak myślę. I teraz pocieniuję to z góry. Widzicie, w makijażu to jest tak jak w malarstwie. Wszystko to jest kwestia gry światła i cienia. Okay, muszę to przypudrować, bo mi się to zaraz rozjedzie. Teraz czas dopracować te łuski. Okej, te łuski są fajne, podobają mi się. Troszkę bym je jeszcze w tym miejscu przyciemniła. Bardzo, bardzo delikatnie. Miałam karteczek z nosem, więc stwierdziłam, że nos połączę z policzkami, jako że jest na równej linii. I stwierdziłam, że też zrobię takie trochę wężowe nozdrza. Więc zróbmy to teraz.
I teraz to, czego się obawiam najbardziej, czyli ten szkielet. Bo ostatnim razem, jak robiłam szkielet, to bardzo nie wyszedł. Zakryję sobie mój kolor ust i spróbujmy to zrobić. Trochę będę cheatować, bo ja wiem, że szkielety nie mają żadnej skóry ani niczego, ale chcę, żeby to jakoś wyglądało, więc dodajmy sobie dziąsła. Teraz jestem tak cicho, bo to zaczyna mieć jakiś sens i boję się, że to zepsuję. Okej, nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Jeszcze nie skończyłam. Już mam dość siedzenia tutaj, już mnie tak tyłek boli, że to jest potężny ból, okej? Potężny ból. Wrócę do tego pomysłu z tym, powiem wam tak, bo widzicie, ile się z tym męczę już i cały czas to wygląda źle. Spróbujmy zrobić tak, żeby to pasowało do tego. Ale to jest też cheatowanie. Trochę. Więc wybaczcie mi, jeśli uznacie to za cheatowanie. Wygląda to lepiej niż wyglądało wcześniej, więc z tego się cieszę.
Okej, to póki to schnie, to zajmę się teraz tymi oczami, bo zaczęłam, ale no wiadomo, nie skończyłam. Oprócz czerwonego dodaję sobie też takie odcienie jakiegoś zielonego i fioletowego, żeby to wyglądało na bardziej takie podgniłe, takie bardziej zombicze. Zombicze, czy to jest w ogóle słowo? Zawsze coś, jak ja się maluję albo jak ja nagrywam. Zawsze coś się dzieje, zawsze ktoś przyjeżdża. Okej, więc to już chyba wyschło, więc wróćmy do tego. Widzicie, wygląda dużo lepiej niż wcześniej. Ja to mam czasami nosa do tego. No, powiem wam, że nawet się nie zawiodłam. Myślałam, że będę wyglądać gorzej, dużo gorzej. Będę musiała ściągnąć to i założyć, nie wiem, coś lepszego. Więc zdjęłam wszystkie klejnoty i zdjęłam też tą koszulkę i poszłam po perukę, ale to zaraz. Na szyi pomyślałam sobie, że zrobimy, nie mam, tego akurat nie wybierałam, więc pomyślałam, że zrobimy sobie pasujące do tych łusek na policzkach ciało węża, taką jakby szyję węża.
Okej, mam wrażenie, że to dużo dodało temu, więc z tego się cieszę. I myślę, że to czas, żeby założyć perukę i sprawdzić, jak to będzie wyglądało z peruką. O Boże. O Boże. O Boże. O Boże! Wyglądam jak Karen. Wyglądam jak Karen. Czy ja mogę coś zrobić z nią, żeby ona była... O, może ją zrobię tak, patrzcie. Yes. Okej, spróbuję inną, bo ta wygląda obrzydliwie. Sprawdźmy tą. <laughs> No teraz wyglądam jak ta dziewczynka z Beetlejuice, tylko nie wiem, po mefedronie. O! Ta jest ciekawa, bo jest tak bardzo zła, że aż można z niej coś zrobić chyba. Zapomniałam, że przecież elfie uszy jeszcze. O Boże! I co wy na to, gdybyśmy tak końcówkę tych uszu delikatnie pociągnęli zielonym? Myślę, że czas zakończyć to szaleństwo i dodać sztucznej krwi. I to by było na tyle.